Gromda T V, razem z nami Cygan, kolejny zawodnik turniejowy. Powiedz, jak się czujesz przed tym turniejem i czy czujesz się gotowy?
Czuję się gotowy, czuję się też troszeczkę stresik, no ale jutro, jutro będzie ogień.
Zawodnik, spojrzałeś na niego, trochę chyba wyższy. Pasuje ci taki rywal?
No, myślę, że chyba, no wyższy, tak, tak, a czy pasuje, no z kimkolwiek bym wylosował, no to bym zawalczył, tak, no. Zobaczymy, walczyłem i, i sparowałem i z wyższymi, i z mniejszymi, więc nic nowego.
Widzę, że są dwa typy zawodników tu na Gromdzie. Jeden łapie za telefon i by pytał, kto to jest Sieniaw, a inny po prostu wchodzi i nie kalkuluje, jak, jak, którym ty jesteś?
E, chyba ten, tym drugim, że nie kalkuluję, po prostu z kimkolwiek by mi tu przyszło zawalczyć, to bym zawalczył. Dałbym siebie sto procent, no wiadomo, a walka jakby się potoczyła, czy wygrana, czy przegrana, to już po prostu inny, inny temat.
Dlaczego Gromda? Powiedz mi, dlaczego Gromda, bo to nie jest coś codziennego, żeby startować na gołe pięści, żeby bić się tutaj w Gromdzie, a ty się na to zdecydowałeś.
Jak wcześniej chyba wspomniałem w wcześniejszym wywiadzie, wywiadzie, że po prostu miałem nadzieję, że wpadnę na zagranicznego zawodnika, e, z tego powodu, że po prostu jak słyszymy, jak się wypowiadają zagraniczni zawodnicy, to sami pro, no, można powiedzieć, że po prostu prowokują czy coś takiego. I nie lubię tego typu zachowania, dużo krzyczeć, obrażać ludzi po prostu hura bura, nie wiadomo co jak, a się wchodzi do ringu i później się pada.
Czyli rozumiem, że takiego Parisa byś chętnie skasował.
E, nie wiem, który to jest, niestety.
Ten potatuowany z papierosem był taki materiał.
Czyli widziałem tutaj short trailera. No, no powiem szczerze, że no, miałem nadzieję, że właśnie na niego, na niego właśnie wpadnę, ale zobaczymy, no. Zobaczymy. Nieważne, z kim zawalczę, po prostu, żeby się pokazać z dobrej strony, mam nadzieję. No i tyle. Powiem szczerze, że po prostu ja się wywodzę z M M A, tak, a nie z boksu. Się boję, żeby tam czasami high kick nie <laughs> poleciał. No ale żartuję oczywiście, ale tak mówię, z kim zawalczę, tym zawalczę i tyle. No ale
Czyli boisz, boisz się, że takiego Marcina Najmana odwalisz, ale wiesz, w większości się to nie zdarza.
nie, nie, żartowałem oczywiście, mówię, że się wywodzę z M M A, z, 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 z po prostu kopięć też i tak dalej, ale to wiadomo, się umie to kontrolować, więc wszystko dobrze. A jeżeli chodzi o Najmana, to nie pozdrawiamy.
Ale tutaj na Gromdzie chyba się to przydaje, no nie? Bo jednak nie myślisz o tej gardzie, tak jak zawodnicy, którzy są przyzwyczajeni do dużych rękawic, a dwa, że jednak jest ten brudny boks i clinch i, i kilka tych rzeczy takich na Gromdzie podobnych do M M A jest.
No dokładnie, a też po prostu bardzo podobne jest to do ulicy, więc myślę, że chyba każdy wie, o co chodzi, no to
No właśnie, o co chodzi? Czy biłeś się kiedyś na ulicy, czy byłeś grzecznym zawsze chłopcem?
może zostawmy ten temat po prostu, no wiadomo, że myślę, że chyba każdy, każdy chłopaczek, chłop coś tam przeżył, tak? No i tyle, ale zostawmy te tematy może i coś tam zawsze. Tak jak wiadomo, po prostu może powiem tylko tyle, że jestem tak, jak każdy wie, cyganem, tak? Oczywiście się tego nie wstydzę, jestem dumny z tego i Powiem tak, że na mnie jest łatwo, tak? Nie chodzi o to, że ja kogoś teraz bronię czy coś, bo to są, są i tacy, i tacy, jeżeli chodzi o taką kategorię, ale no, trzeba po prostu zawsze walczyć. O tego też słyną po prostu cyganie, że zawsze walczą i tak dalej. No i tyle, myślę, że chyba tyle wystarczy, jeżeli chodzi o ulicę.
To jeszcze cię tylko dopytam, czy faktycznie tak jest, jak na przykład wiemy, Tyson Fury opowiada takie historie, że on się musiał bić w dzieciństwie i decydować, kto jest najlepszy z jego kolegów, z jego braci, czy faktycznie tak jest? Było u ciebie?
Jeżeli chodzi o otoczenie takie nasze, e, sami swoi, no to raczej tego unikamy po prostu dlatego, że mamy bardzo duży szacunek do siebie, nie możemy takich rzeczy po prostu robić, żeby się bić między nami, między sobą, ale jeżeli wiadomo, coś tam będzie, to trzeba, no to wiadomo, jak to w życiu bywa, nawet się z bratem pokłócić i się pobić, ale jeżeli chodzi znowu o środowisko inne, no to trzeba się bić po prostu, bo czasami życie przy... zmusza do tego, no niestety tak jest, no i tyle.
A Tyson Fury jest królem cyganów, czy tylko samozwańczym?
Eee, znaczy się, jeżeli chodzi o tak, żeby powiedzieć, no to wiadomo, jest królem cyganów, ale tak naprawdę to nie jest, nie? No, królem, król, króla mamy tylko jednego, nie? Jezusa Chrystusa i to, to, to jest moje zdanie, tak? I tyle. Jeżeli chodzi o cyganów, no to króla kiedy, kiedyś mieliśmy, ale pozdrawiam wujka, wujka, wujka e, Baja. Każdy, ten kto wie, to wie.
Super, czekamy na turniej, czekamy na twoją walkę. Dziękuję ci, życzę ci powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Świat zawsze potrzebował bohaterów.
To be heroes, blood on your knuckles, heroes.
A my, wychowani na kultowych filmach. Dane słowo miało wartość. I nikt się nie mazał, bo chłopaki nie płaczą. Świat wartościowych idoli, którzy stawali się legendami i których losy śledził każdy. Ci, którzy robili robotę, a nie tylko gadali. Wielkie walki, na które wstawali wszyscy, dające niezapomniane emocje. Królowie ringu wygrywali serca oraz pamięć kibiców. Czas, aby znów poczuć te emocje, oczekiwania jak dzieciak na święta. Ten smak prawdziwej i twardej rywalizacji, konkretnych fighterów i bitnych bestii. Ojciec z synem siadający do oglądania. Grupa znajomych przy zimnym browarku. Całe świty dobrych chłopaków kibicujących swojemu bratu. Historia tworzy się na naszych oczach. Dwóch najlepszych. Stanie do walki, na którą czekają wszyscy. Czas poznać niekwestionowanego i niepokonanego czempiona walki na gołe pięści.
Don Diego versus Balboa. Gromda trzynasta. Już dwudziestego szóstego maja. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda kropka T V. Oj, będzie ostro.